Witam wszystkich serdecznie. Koledzy, dzisiaj jesteśmy w gołębniku u Mogilanego. No, co się tutaj dzieje? No, sytuacja jest następująca, że samice zostały definitywnie rozdzielone. A dlaczego? To ja wam powiem dlaczego. Dlatego, że jest za ciepło. I samice muszą być rozdzielone. Inaczej te samce to w ogóle przestaną jeść i tracić formę. Mało z tego, jeżeli nie jedzą, no to oczywiście okazuje się, że te odchody są niewłaściwe, czyli tam praca układu yy, trawiennego no, no nie jest normalna, prawda, bo ona jest zaburzona nerwami i innymi takimi stresowymi yy, sytuacjami. Koledzy, jeszcze yy, chciałem się odnieść yy, do ludzkiego gestu, który tutaj nasi yy, organizatorzy postarali się o raport mówiący o sukcesie yy, tego, tego, tego ludzkiego gestu i tej zbiórki hodowców, prawda? No ten raport był taki, można powiedzieć, bardzo powściągliwy i, i my jako y, darczyńcy y, nie wiemy, jaka jest sytuacja w rzeczywistości, dlatego że po prostu y, kolega Kostosz y, stwierdził tylko, że nazbieraliśmy milion, no i będą koszty, koszty się odliczy i będziemy widzieli, ile tego zostanie i tak dalej. No, no to jest cały raport, prawda, z ludzkiego gestu. No, dla mnie to osobiście yy, to jest niewystarczające, bo nie wiadomo, ile te koszty wyniosły. Możliwe, że pięćdziesiąt procent, możliwe, że więcej, a możliwe, że, że, że nic. No ale my o tym nie wiemy w ogóle. Dlatego yy, dziwna ta sytuacja jest. A mówię o tym dlatego, że róż, różne fundacje różnie to organizują, prawda? To znaczy jedne w ogóle nic nie przekazują dla tych potrzebujących, po prostu prowadzą działalność gospodarczą i ja znam takie organizacje, które po prostu prowadzą działalność gospodarczą pod egidą yy, fundacji. Normalną, zwykłą gospodarczą działalność, prawda? Płacą z tego podatki, no bo wtedy ich obowiązują podatki, no ale mają jakiś tam interes z tym, coś tam yy, na tym zyskują, prawda? Trochę na naiwności ludzi, a, a trochę może, może na czym innym, to ja w to nie wnikam i nie wiem, nie będę tutaj analizował tego, prawda? No niemniej jednak yy, dla mnie to jest sprawa yy, nie, niedopowiedziana. Ja oczywiście nie podejrzewam, żeby fundacja yy, yy, Kuby Błaszczykowskiego była jakąś yy, fundacją, yy, prawda, lewą. Absolutnie nie. Natomiast my jako darczyńcy powinniśmy wiedzieć, na co środki te zostały rzeczywiście yy, przekazane i w jakiej sumie, bo to jest istotne. Możliwe, że te koszty po prostu były tak ogromne, że tych pieniędzy niewiele zostało, a może się mylę, no nie wiemy, po prostu nie wiemy. No chcemy wiedzieć. Koledzy, i teraz tak. Yy, yy, ponadto dziwną sprawą tam była w ogóle ta akcja cegiełki. No, no, no w ogóle każdy, kto przyszedł tam yy, do, na tą halę, to musiał kupić sobie cegiełkę w, w kwocie dwadzieścia pięć złotych, prawda, bo inaczej nie wszedł. Czyli to nie była cegiełka, tylko to był po prostu bilet yy, wstępu, a yy, pod taką egidą yy, jakiegoś tam, prawda, jakichś cegiełek. No jeżeli tak to miałoby być yy, ok, no to proszę bardzo, niech takie stoisko będzie. Każdy podchodzi, bierze sobie, wykupuje ileś tam cegiełek i koniec, kropka. A bilet może wstępu może być, a może nie być, no to, to już, to już zależy od organizatora. A to jest takie oszukiwanie po prostu klientów. No my o tym wszyscy wiedzieliśmy, że to jest inny cel i tak dalej, ale po co to takie cyrki, to, to ja w ogóle nie rozumiem tego. Koledzy, no to tyle tej krytyki, bo rzeczywiście może się tu wiele odezwać głosów i one wyjaśnią tą sytuację, bo możliwe, że ja nie jestem zorientowany w rzeczywistości, jak to jest. <clears throat> Panowie, teraz tak, no roz, rozdzieliliśmy samice, rozdzieliliśmy samice i te samice się szybciej zapasają jak samce. No niestety samiec więcej, temperatury wysokie, on, on jest aktywny, prawda, i on absolutnie nie, nie nabierze na siebie wagi. Natomiast samice są za tłuste. I tutaj już poczyniliśmy kroki, żeby, prawda, to odchudzić jakoś, yy, yy, prawda.
Koledzy, drugą rzecz taką istotną, to jeżeli macie jeszcze wątpliwości co do szczepień, to szczepić trzeba absolutnie jak najszybciej, według mnie. Nie czekać do wiosny. Teraz trzeba szczepić gołębie, jest dobra pogoda. Gołębie, jeżeli macie zdrowe, bo jeżeli nie macie zdrowe, to nie macie co szczepić. No i tutaj, tutaj, e, oto z tego figo, piękna będzie samiczka. To jeszcze jest dwie czy trzy samiczki takie e, z gołębi, prawda, młodych, także one jeszcze nie idą w, w parę. No, no, ale to jest resztka, resztę wszystkie zostały y, rozłączone, bo po prostu te gołębie y, były na tyle aktywne już, że no nie szło ich utrzymać w, y, w takiej dobrej, dobrej kondycji psychicznej. Trzeba było to po prostu rozdzielić i koniec. W ogóle zresztą ja zawsze <clears throat> rozdzielam gołębie dość wcześnie, gdyż po wielu latach doszedłem do takiego wniosku, że to po prostu nic nie daje, absolutnie nic nie daje trzymanie w parach, wręcz przeciwnie. Koledzy, teraz tak. <clears throat> Teraz tak. Kolega tutaj, chciałem pozdrowić kolega Manfreda, który tutaj nasz youtuber wyjechał do yy, Belgii i tam, prawda, robi wielkie sprawy. Pozdrawiam go serdecznie. Natomiast, no, wiecie koledzy, co ja tutaj yy, tak sobie zawsze analizuję i oczywiście my jako Polacy nie możemy się tam zbytnio y, porównywać z Belgami, no tam jest y, y, miejsce, gdzie, skąd y, wszystkie nasze gołębie my mamy i na pewno tamte gołębniki są naprawdę y, wspaniałe y, i najlepsze, można powiedzieć. No ale y, u nas też są fajne ptoki, bo myśmy już te gołębie przywieźli bardzo dawno, wyselekcjonowaliśmy pod nasze warunki i to wygląda w ten sposób, że również mamy dobre gołębie. I tam nam pokazuje, jakie to asy. No as zrobił jakiś wynik, szpicę jedną, prawda, i już jest najlepszym gołębiem Holandii, okrzyczany, zaraz Chińczyki się biorą do roboty, biznes się kręci, no na tym to polega w dzisiejszych czasach. Natomiast <laughs> ja byłem ostatnio, jak wiecie, u wicemistrza Polski, prawda, on również takich gołębi ma wiele, I mają po, po trzy, po cztery niektóre pierwsze konkursy niedublowane, prawda, bo, bo, bo gdyby to policzył dublowanych, to by to w ogóle było masakra. A te gołębie dalej lecą. Możliwe, że one są najlepsze. No my, u nas ten marketing kuleje jeszcze, prawda, i yy, jeszcze upłynie dużo czasu, zanim my zaczniemy w ten sam sposób yy, pracować jak ludzie na zachodzie. Eee, także tym bardziej, że jeżeli zarzuca się w Polsce, a bo wy tam barachło wkładacie jakieś gołębie dobre i niedobre i potem nie wiadomo, który jest jaki i tak dalej. No ja bym się z tym nie zgodził, bo jeżeli chodzi o te dłuższe loty, to tam każdy wkłada małą już ilość gołębi, ale same konkretne. Tam barachło to idzie na tych pierwszych, pierwsze loty, pięć pierwszych lot, tam już jest tam byle co może iść, prawda? Natomiast później, natomiast później już idzie znakomity gołąb i wcale nie gorszy jak w, tam w Belgii, w Holandii i, i w Niemczech, bo tych gołębi jest o wiele mniej i, i tylko idzie jakość i to, co rokuje cokolwiek. Także yy, porównywać yy, można, ale my też mamy znakomite gołębie i nie mamy się w ogóle czego wstydzić absolutnie. Nie myślcie sobie, że tam w Belgii to jakieś cuda niewidy. Po prostu inaczej pracuje marketing i yy, nam wieszają tutaj makaron na uszy, abyśmy tylko kupowali, a płacili dobrze jeszcze, to by się jeszcze bardziej cieszyli. No więc yy, patrzcie na swoje gołębie i również zapewniam wam, że macie również bardzo dobre yy, jakości gołębie. Yy, koledzy, no i teraz taka sytuacja się stworzyła. <clears throat> Mianowicie, tak jak mówiłem i krytykowałem wcześniej, pewne wyniki dopiero się pojawiły. Kiedy? No pojawiły się, <laughs> jak była wystawa okręgowa. <clears throat> No i tam się dowiadujemy, kto ma jakie lotniki, bo to nie zostało w ogóle opublikowane do końca, prawda, roku i dalej nie jest opublikowane. Natomiast na wystawie okręgowej można było się dopiero dowiedzieć, czyli jakaś tam garstka ludzi ma tą pewne informacje. Oczywiście tutaj na Śląsku te zasady seryjek, zesranych seryjek, prawda, które się tutaj najwięcej szanuje, Byleby seryjki, tam pierwszy gołąb to w ogóle nie, nie gra roli, kto, kto tam miał pierwszego gołębia. No taka mentalność jest tutaj, prawda, na, na Hanesowie. I z tym, no, ja to krytykuję, prawda, bo to, bo to jest jakaś paranoja, inność jak na całym świecie. No ale na to już ja nie mam wpływu. No ale tam się koledzy okazało, że gdzieś tam wyniki się pokazały, prawda, odnośnie lotników, najlepszych lotników w okręgu. Chyba było poprawione, bo mój gołąb był jako y, trzeci, a teraz patrzę się, jest y, najlepszym lotnikiem samcem okręgu. Czyli ten szesnaście czterdzieści sześć w ubiegłym roku był, y, był y, drugim lotnikiem okręgu, a teraz jest pierwszym lotnikiem okręgu, się dowiaduje, prawda? No i takie poprawki yy, mają miejsce. I ja wam tego gołębia może pokażę, może on tam będzie. Koledzy, także yy, bo ten gołąb, no jeżeli jest takim lotnikiem, to musi być dobry. No i teraz wam pokażę jednocześnie, czym Mogilany karmi, no bo jak jest, jesteśmy już tak daleko, to wam pokażę, byście się uśmiali. O cholera, co to? A, już wiem, budyń, budyń, budyń. Budyń. No co to co, Mrągowska jak zwykle u nas chodzi, prawda? To, co wam mówiłem wcześniej, co to jest. No jest to, co widać, widzicie. No i ta karma, no muszę już niestety karmić inaczej. Nie da rady już jechać na tym tłustym. No tak to u mnie wygląda, widzicie, co tutaj jest. To, co zawsze wam mówiłem. Owies, jęczmień, owsik, ryż pady. No i teraz jeszcze ze względu na temperatury dorzuciłem y, troszkę y, z takich grochowych tam, prawda, różnych garść, prawda. No i tutaj, jak widzicie, o, przygotowany mam zwykły, najzwyklejszy owies. I tego jest cztery worki. To będzie przez miesiąc karmione. No i tutaj koniec. No i, i te moje delfosy wszelkiego typu, jak widzicie, kalwet, to, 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 to tym posypuję. Ja wam zapewniam wam, że to jest lepsze od wszystkiego. Dolfos D, prawda?
No, ten, ten, ten Dolomix D, a jak firma Dolfos zobaczy, że ich tak reklamuje, to mi tu chyba przyczepę przywiozą tych minerałów. <laughs> A to widzicie, co to jest? No, cały taki ogromny słój to był yy, czar, czerwony burek, ale mi się już skończył po prostu. No i po prostu sypię to na, na, na karmę i koniec. No i najpo... A, to, a co to? So, sowa, widzicie? Aha, sowa. I dlaczego mam te sowy? Te sowy dlatego, że yy, koledzy tak mi bił jaszcząb po prostu po wolierze już, bo nie mówiąc, jakby to były na zewnątrz, to tam bym tu bez gołębia został. Yy, gołębie nie, się, nie chcą siedzieć na, na wolierze nawet. Woliera pusta i wziąłem takimi sowami, obłożyłem tam, prawda, wszystkie wloty yy, i skończyło się. Przez to jaszcząb bić po prostu, te gołębie wyjdą do woliery chociaż, nie? No i tu, koledzy, wam pokażę tego lotnika, o ile on się nie... A jest. Ten lotnik. No tak ten synek wygląda. No w ocenie jest dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Słabo go oceniali. No tam rewelacji u niego nie ma. On ładnie, silny jest, yy, prawda, i tak dalej. Natomiast yy, troszeczkę tył ma yy, słabszy, tam mu wszyscy ujmują i pytałem się sędziego, to mi tłumaczył, że, że on po prostu ma troszkę tył za słaby, yy, prawda, bo w standardzie ten, ten garb taki, yy, prawda, jest wymagany. No klin, ładny, duży, solidny gołąb, naprawdę wspaniały. No niestety, niestety nie zakwalifikował się do Mistrzostw Polski, bo miał tam coś dziewięć tysięcy z czymś yy, kilometrów. Ja go w tym roku oszczędziłem, bo, bo, bo on nie poszedł, prawda, na wszystkie loty. Yy, prawda, no ale jakbym go posłał, to, to by tam powyżej, powyżej dziesięciu tysięcy, bo u nas by więcej nie zrobił, prawda. Nie, to po prostu nie było więcej kilometrów. No to jest ten maratończyk, co teraz wam przed chwilą pokazałem. To tak to wygląda na tą chwilę u mnie z tymi gołąbkami. No i co tutaj? Jakieś asy. No asów jest, tu w głębi naprawdę wspaniałych jest dużo, yy, o, o bardzo fajnej jakości i będziemy oczekiwać w nowym sezonie yy, lepszych rezultatów jak w tym. Chociaż w tym roku jestem generalnie zadowolony. Nie, nie, Dupy nie urywa, że tak powiem, ale wszystko przed nami. Ja gołębniki w końcu wymieniłem, gołębniki, gołębie w tym sensie, że roczniakowo, to były same dwulatki, także na tych wystawach one jeszcze nie nabrały tych koeficjentów ani kilometrów, no trudno, nie będziemy się tam przejmować, ale na drugi rok to już będą trzyletnie te gołębie, to już będzie można coś wybrać, myślę, do, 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 do tego, do tych wystaw. No te wystawy są potrzebne, konsolidacja hodowców jest bardzo ważna. No i te niektórzy, prawda, się tutaj było potrzebne, żeby się pogodzić, a inni znowu, żeby, żeby się pokazać jak najlepszej strony. No co zauważyłem na tej aukcji, na, na tych wystawach, że coraz częściej na wystawach okręgowych organizowane są na różne cele, na różne cele są organizowane aukcje. I te aukcje się okazuje mają bardzo duże powodzenie. Tam dobrzy hodowcy wystawiają swoje gołębie, tam można kupić wartościowe gołębie. I ja wam powiem, u nas taka aukcja była i cieszyła się dużym powodzeniem. Kupowali te gołębie, płacili dobre ceny, prawda? Także nie można tutaj nikomu zarzucić, że jakaś kicha wyszła z tego. Nie, bardzo okręg na tym skorzystał bardzo dużo. Dlaczego okręg? Bo to były na cele okręgu. Te pieniądze prawdopodobnie będą, taki jest zamiar, skierowane na loty dalekodystansowe, żeby do, do, dofinansować, dlatego że po prostu tych, żeby nie płacić tych dodatkowych obciążeń, bo tych gołębi jest mało. Po prostu jest mało i te koeficjenty w tych maratonach ciężko potem ugrać, prawda? W związku z tym, jak dotują teraz trochę te loty maratońskie, to na pewno będzie więcej gołębi, no i to na pewno będzie z korzyścią dla, dla y, y, oddziałów. Koledzy, no tyle się dzieje na razie u Mogilanego. Ja was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Zbliżające się święta, żeby były dla was radosne, szczęśliwe, żebyście nie zapomnieli pójść do kościoła, nie tylko gołębie, pomodlić się nawet i za te swoje gołąbki, może to pomoże w przyszłym sezonie. Także szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia na wystawie ogólnokrajowej dwunastego. Tam będziemy. Bardzo chętnie się z wami spotkam.
No, liczę na jakieś y, fajne spotkania, na, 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 na nasze, y, z niektórymi się nie znam, tylko po telefonie. No nie wiem, jak okazja będzie, zapraszam wszystkich serdecznie. Dziękuję i pozdrawiam.